Hejo!
Cześć na kanale Wiosenni TV.
Tak się składa, że są imieninki. Kogo?
Ignacia!
Ignasia są imieninki. Byliśmy ostatnio w parku dinozaurów. Tam nie kupiliśmy żadnych gadżetów, prezentów, giftów jakichś klockowych z dinozaurami, bo Ignacy, co sobie kupiłeś?
T-Rexa!
T-Rexa maskotkę.
Tak.
Gabrielu, jaką kupiłeś sobie pamiątkę w parku dinozaurów? Ale za to nadgonimy w tym odcinku, bo dzisiaj w odcinku będzie jeden z prezentów, który Ignasiu dostał, a jest to
T-Rex!
T-Rex klocków Lego, creator. Zestaw nazywa się Potężne Dinozaury. Czy to jest potężne pudełko?
A czy ja wiem?
Nie!
Nie. Ale może za to da potężną dawkę zabawy. Najpierw przyjrzyjmy się, co to jest za pudełko. Pudełko aż takie duże, no nie jest. Kogo mamy z przodu?
T-Rexa!
Koloru zielonego, czyli twój ulubiony kolor. Taki dodatek będziemy mogli zbudować, to są chyba kości jego śniadanka.
Tak.
Zestaw od 7 do 12 lat, numer katalogowy 31058. Katalogowo kosztuje 70 zł. Ukazał się dość dawno, jest to leciwy zestaw, bo w 2017 roku, czyli ma już ten zestaw aż 5 lat. I o dziwo, cały czas go można dostać poniżej ceny katalogowej. Ma 174 klocki. Zbudujemy T-Rexa, ale tu groźnie krzyczy na nas. Drugą budowlą może być triceratops i pterodaktyl. Bo to jest zestaw 3 w 1 creator. No to co, Ignacy, czyń honory i otwieramy pudełko.
Tak!
Z tej strony wciskamy.
O.
Razem? Nie, nie da, jeszcze raz, jeszcze. Jest! Rozrywaj, rozrywaj! Ten T-Rex chce się już wydostać na zewnątrz.
I mamy też instrukcję.
Mamy instrukcję. Co tu jeszcze? Jeszcze jedna jest, jeszcze jedna instrukcja.
O!
Ale tu się posypało coś. Instrukcje są 3.
I druga
Do jednego dinozaura, do drugiego i do T-Rexa.
T-Rexa!
Woreczków mamy 1, 2 i 3.
1, 2,
Mało klocków.
Małko.
Tak wygląda, że mało.
Ale otwieramy.
Mało klocków, woreczki nienumerowane.
A tu jest ten sos jest.
A tak w ogóle to sprawdziliśmy i zrobiliśmy. Galaretka z wytłoczki po blisterze od Spidermana i Venoma. Tadam! I oto pierwszy dinozaur, którego zbudowaliśmy, a jest to T-Rex.
T-Rex.
Tak, wybór był oczywisty. To jest oczywista oczywistość, możemy powiedzieć. T-Rex, czyli najlepszy, najwspanialszy dinozaur ze wszystkich dinozaurów. Co ten T-Rex tutaj ma? Ignacy, opowiadaj.
Ma też malutki łap.
Tak, ma bardzo malutkie łapki i ma bardzo fajne też pazurki. No musi mieć malutkie łapki, bo przecież T-Rexy miały malutkie łapki, prawda?
Tak.
Co jeszcze ma ten T-Rex?
Głowę.
Tak, ma głowę, ma bardzo fajne pomarańczowe oczka. Takie z IO zrobione, fajnie wyglądają.
He? No.
Czy mu się buzia otwiera? Tak, jest tutaj paszcza. Pokażemy tutaj trochę bliżej. Ma piękne zębiska. Jakiś jakby język. Wygląda bardzo, bardzo fajnie.
Fajne. Mhm.
Co jeszcze ma Ignacy ten dinozaur? Ten ogon się składa z trzech segmentów.
Ogon.
No i ma jeszcze nogi.
Nogi.
Nogi są takie, no wyglądają troszeczkę jak takie masywne jakby były.
Mhm.
I są też wielkie pazury do drapania.
Pazury. <laughs> Ale
Haha. Nie, no naprawdę prezentuje się całkiem, całkiem. Nie ten dinozaur dużo nie kosztuje, wygląda całkiem fajnie.
tak. Fajne.
A czy on jest potężny?
Tak.
A mógłby być bardziej potężny.
Tak. Koniec?
Budowa tego T-Rexa jest całkiem prosta. Ma bardzo dużo ruchomych części, a to akurat ogon tu kręciłem. Rusza się tutaj na tych wszystkich zawiasach takie połączone. Ogon się rusza na różne sposoby, nóżki się ruszają na różne sposoby. Teraz trochę jak jaszczurka wygląda, o. <laughs> Ale tak, ruszają mu się łapki, pazurki się ruszają, głowa też mu się tutaj rusza. Możemy zrobić tak, żeby sobie siedział. O, pyk, buźka. No,
I prawie mam i uciec.
ustawiamy jak chcemy. Może zrobić swoją wielką paszczą,
Następnym dinozaurem jest pterodaktyl,
który wygląda niczym Po główce od razu widzimy, że jest to wspomniany, bardzo charakterystyczna głowa dla tego latającego gada, chudziutka.
Pterodaktyl!
Nie można się pomylić. Nóżki są krótkie i możemy tylko w tej pozycji go postawić, bo inaczej sobie nie ustoi, bo mają bardzo mały zasięg ruchu.
Ale za to ma pazurki.
Tak, bardzo fajne pazurki.
I krótki ogonek.
A lata dzięki swoim
Długim skrzydłom.
skrzydłom. Skrzydła są na tych zawiasach, też je możemy ustawić w każdej pozycji jak tylko chcemy, możemy sobie nimi ruszać.
Mają tutaj takie ząbki.
Tak, i teraz takie pazurki też w tych rączkach, bo te pterodaktyle miały takie niby rączki w tych skrzydełkach i takie też jest ten element tutaj zamontowany. Ale zobaczcie jeszcze, ile nam zostało klocków po zbudowaniu tego pterodaktyla. Sporo. Także aż tak dużo tutaj nie było. Czy tak robią triceratopsy? Chyba nie, ale nasz tak robi. To już jest trzeci i ostatni model z tego zestawu, czyli
Triceratops!
też fajna konstrukcja, całkiem przyjemnie się prezentuje, taki owalny trochę niczym łuk, masywne nóżki, oczywiście głowa też z rogami, dość duża. Jak to się nazywa ta taka osłona? Ta też jakiś taki spychacz jakby wyglądał, nie?
No.
No, rogi są, oczy są, masywne nogi, coś tu się rusza?
Nóżki, ogon, główka.
Ogon się rusza, w dwóch miejscach, główka też się rusza, widać. Nóżki mocno się ruszają?
W bok tu nie da rady.
A, na boki nie, tylko do przodu i do tyłu można sobie nim pomaszerować. Buźkę ma zamkniętą, ząbków nie ma, albo roślinożercą, także chyba do rozszarpywania mięsa zębów jakichś dużych nie potrzebuje. To taka grzywka się zrobiła tutaj wokół jego głowy. Całkiem przyjemny dinozaur. A po zbudowaniu Triceratopsa pozostało nam tyle.
Części.
Praktycznie tylko T-Rex był zbudowany ze wszystkich praktycznie.
Elementów.
Nazwa tego zestawu to potężne dinozaury. No może one jakieś takie super potężne to nie są, ale są całkiem przyjemne i wszystkie te trzy modele odzwierciedlają swoje prehistoryczne gady, które kiedyś tam dawno, dawno, dawno temu żyły. Mnie się najbardziej podobał Triceratops, Gabrysiowi,
Mi pterodaktyl.
a Ignaś który dinozaur?
Tyle.
T-Rex, tak, twój ulubiony dinozaur. Fakt, że cały czas możemy kupić ten zestaw poniżej ceny katalogowej, to jest to kusząca oferta, bo zestaw jest całkiem, całkiem spoko. Także my go
Polecamy.
Mamy dla Was teraz jeszcze jedną niespodziankę. Otóż, że niedawno obchodziliśmy nasz rok na kanale. Taki mały konkurs organizujemy. A do wygrania od Wiosenni TV jest ten oto wiosenny kwiatek. Wystarczy, że zasubskrybujecie nasz kanał, dacie łapkę w górę
Tak! I napiszecie w komentarzach Wiosenni TV.
i to wystarczy, aby wziąć udział w losowaniu tego oto wiosennego kwiatka. Dzięki, że byliście z nami. Widzimy się już niedługo w następnym odcinku. Do zobaczenia.
Narka!
Hej!
Hej!